Witajcie moi kochani, z tej strony Crazy Żelka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dawno nie nagrywałam, robiłam też parę live'ików, ale jakoś się nie przyjęły. <laughs> I, i dobra, w dzisiejszym odcinku um, odtworzymy sobie ten pakiecik w sklepie. Ja wiem, że on jest już długo i za niedługo wchodzi nowy pakiet, no ale miałam po prostu przerwę w graniu y, na M S P i przez długi czas miałam problemy techniczne i nie mogłam nagrywać. Yy, ogólnie no to ten... Jezus, nie, ja, ja, ja to wyciszam. Yy, ogólnie ten pakiet jest strasznie sklepowy, zwłaszcza te włosy. Bąbelki już trochę mniej, ale te włosy są strasznie sklepowe. Naprawdę to jest chyba najgorszy pakiet, <laughs> jaki widziałam. Więc dobra, może weźmy się za te włoski. Mm. To są jakieś dwa kucyki. Takie, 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 o. Tylko wiecie co, poczekajcie, może ja zdejmę te wszystkie dodatki z siebie i wrócę. Dobra, jestem już, mój look nie jest taki piękny. Ale dobra, no to przejdźmy do włosków. Jakieś dwa kucyczki trzeba znaleźć. Na razie takie tutaj, jak widzicie, znalazłam, no one są tak średnio podobne, więc poszukajmy może trochę dalej, trochę, trochę dalej. W ogóle M S P mogłoby się postarać yy, z nowymi rzeczami, bo takie średnie są te włosy, no muszę przyznać. Hmm, chyba nic nie znajdziemy, moi drodzy, i będą, będą musiały być te. Tamte nie pasowały. No moi drodzy, nie ma tutaj nic ciekawego, więc myślę, że byłyby te włosy. Zmienimy sobie oczywiście kolorek. Tam to było takie niebieskie w sumie, bo taki pakiet mi się kojarzył z kolorów jako jakiegoś pakiet bubblegum. Coś w tym stylu. I dobra, były jeszcze takie bąbelki. Myślę, że będzie je no trochę trudno odtworzyć, bo one są <laughs> chyba najbardziej um, ten um, Jezu, jak, jak to się mówi? Najbardziej postaranym unikatem tam? No nie wiem, nie wiem, nie wiem, kochani. Yy, ale na razie to ja tutaj nic nie widzę podobnego, więc powiem wam, że będzie dość duży problem ze znalezieniem tego. Dość bardzo duży. A to co? Czemu to jest X D?
Dobra, dodam sobie to D R Z, co mi szkodzi? Yy, dobra, ja tutaj na razie nic takiego nie widzę. Wiecie co, ja myślę, że my nie znajdziemy czegoś takiego. Więc może po prostu pomińmy sobie te bąbelki i przejdźmy do kiecy. Yy, Kiecuchę się łatwo znajdzie. Więc szukańsko, szukańsko. Ej, to co to jest? Wiem, że niepodobne, ale nie, jednak brzydkie. Dobra, przejdźmy sobie... O Boże, co to jest? Jakiś szlafrok. Dobra, przejdźmy sobie do galowych, bo tam najłatwiej znajdziemy. <clears throat> O, już mi się wrzuca w oczy. A co to jest? A co ty? Co my tutaj mamy? Jaka podobna sukienka. Jaka podobna. No patrzcie. Podobna kiecula. Jakby tak popatrzeć inaczej, no to kiecula nawet podobna. Dobra. Mamy takie coś. Czekajcie, rzucimy sobie oczkiem na pakiecik. Hmm. A, to była taka przerwa na nogę jakby. A, no to tak nie za bardzo. Ja do Was wrócę, jak znajdę coś podobnego.
Dobra, znalazłam jeszcze coś takiego. No chcąc, nie chcąc jest trochę podobna, no. Więc może najpierw zmienimy sobie kolorki tej kiecy na takie, o jak były w pakiecie, takie bubblegum bardziej. Um, dobra, jeszcze tutaj to wyjaśnię. No i co, no chcąc, nie chcąc, jest to jednak trochę podobne. <laughs> Więc ja myślę, że to było na tyle. Nie gaśnij. Myślę, że to by było gdzieś na tyle. Dziękuję za oglądanie. Jeśli wytrwałeś do tego momentu odcinka, napisz w komentarzu odkurzacz. Yy, a ja już kończę. Papatki!